Farby akrylowe Chameleon z Action. Czy warto kupić? Cześć, z tej strony Kamila, serdecznie Cię witam na moim kanale. Znajdziesz tutaj testy, znajdziesz porady, a także tutoriale z zakresu scrapbookingu i mixed media skierowane głównie do osób początkujących, ale nie tylko. Mówię prostym, jasnym językiem, tak żeby każdy mógł zrozumieć. A teraz już zaczynamy. W dzisiejszym filmie pokażę Ci test tej nowości z Action, z serii farb akrylowych. Są to farby określone jako chameleon, czyli po prostu one się delikatnie mienią. Sprawdzimy sobie, czy warto je kupić i do czego się nadają i jakie mają własności, a do czego raczej się nie sprawdzą. Na początku pokażę Ci, jak są pakowane. Cena tych farb jest poniżej 10 zł. Dokładnie nie pamiętam, wydaje mi się, że to było jakieś 7,50. Także cena jest atrakcyjna na pewno, jak większość produktów z Action, no ale niestety nie wszystkie rzeczy z Action się nadają, to od razu Ci mówię. Natomiast tutaj sobie sprawdzimy te właśnie farbki. Weźmiemy jakiś taki fajniejszy kolor. Tubeczki nie są zbyt duże, one mają 12 ml, także myślę, że do malowania jakichś dużych projektów to się nie sprawdzą, ale u nas do projektów mediowych, skrapowych, to te wielkości są fajne i one są dość, mają tą paletę kolorystyczną bogatą. Za chwilę Ci pokażę dokładnie te na przybliżeniu kolory, a teraz tak. One są przede wszystkim, ja już poodrywałam oczywiście te folijki tutaj z wierzchu, ciężko schodzą. To tutaj od razu mówię, że trudno się je wyjmuje. I teraz tak. Tu, o, nawet tu jest taka błonka, którą ja tutaj nie do końca przebiłam, więc wychodzi mi trochę bokiem ta farba. Konsystencję ma taką, zaraz pokażę Ci na białej kartce, malowane tak jak akryl powinno się akrylami malować, czyli bez rozcieńczania. Jak widać, one raczej się zachowują jak akwarelka niż jak farba akrylowa. Mają trochę słabe to krycie. Ja testowałam też na sklejce, no to tam praktycznie prawie cała ta farba wsiąkła w sklejkę i wyglądała jak bejca. Więc jeżeli zależy Ci na farbach, które są kryjące, no to tutaj bardzo dużo by trzeba było warstw nałożyć. Myślę, że ze 3 może by dały radę. Więc tutaj od razu mówię, że do tego niekoniecznie się sprawdzą. Natomiast jeżeli chodzi o inne nasze mediowe działania, to jak najbardziej damy radę.
Więc taka pierwsza uwaga to to, że one są bardziej jak akwarelki niż jak farby akrylowe, jeśli chodzi o krycie. Więc teraz spróbujemy sobie jeszcze ją w takim razie troszeczkę rozwodnić i sprawdzić, czy ona jako ta akwarelka to nam zadziała, czy nie zadziała. Jak będzie wyglądała po pomalowaniu rozcieńczona. No troszkę się rozcieńcza i jest ten kolor troszeczkę inny. Można malować też wodą i tylko pamiętając właśnie, że będzie jeszcze bardziej rozcieńczona. Natomiast ja tu testowałam i ona mega fajnie się sprawdzi do chlapań. Te chlapania wtedy będą takie mocno napigmentowane i dość mocno metaliczne, więc tutaj super. Testowałam ją też do kolorowania tekturek. Tutaj testowałam kilka kolorów i te tekturki nie pokryły się tak bardzo mocno, bardziej jak akwarelką i one nawet kolor tekturki prześwituje, więc tutaj myślę, że mogą być fajnie, sprawdzą się, ale trzeba pamiętać, żeby dać większą warstwę. Ja tutaj trochę miałam rozcieńczone te farbki, więc dlatego może też ona nie jest taka bardzo mocno kryjąca. Teraz sobie jeszcze sprawdzimy, jak ona wygląda, jeśli chodzi o czarny papier. Może wezmę ten sam kolor, żeby mieć porównanie biały i czarny. To będzie najłatwiej. Od razu też mówię Ci, że testowałam te farbki, całą paletę kolorystyczną i niektóre kolory są bardziej kryjące, niektóre mniej i niektóre mają więcej tego błysku, błyszczącego pigmentu niż inne. Bo kameleon to właściwie tutaj odnosi się do tego, że one są po prostu metaliczne, ale troszeczkę inaczej niż klasyczne farby akrylowe metaliczne, które mam na przykład z DecoArtu. No i teraz pomalujemy ten kawałek czarny. Jak widzisz, niestety no praktycznie koloru nie widać. Po wyschnięciu będzie ten błyszczący taki, zostanie ta warstwa błyszcząca, ale kolor zupełnie całkowicie się wchłonął. Nawet ja tutaj wycisnę sobie bezpośrednio na ten papier. O, no praktycznie nie ma. Nie ma tego koloru widocznego. Tak jak na przykład przy farbkach z Kaktusik Art, tych akwarelowych, przepraszam, gdzie malowanie na ciemnym papierze, one super też się sprawdzą i super je widać. No tutaj, jak widzisz, kolor kompletnie zanikł. Także do ciemnych się nie sprawdzą, chyba że na takie błyszczące chlapania. Natomiast do jasnych kolorów jak najbardziej i do tekturek kolorowania również. I teraz jeszcze Pokażę Ci, jak wyglądają poszczególne kolory. Mają tutaj połysk. Tutaj jest tak, ten u góry pierwszy to jest ten. Kolory nie do końca się zgadzają z tym, co tutaj wydaje się na opakowaniu, no bo ten jest, powiedzmy, on nie jest czerwony, on jest taki raczej czerwono-pomarańczowo-różowy, prawie taki sam jak ten, czyli ten. No, one są prawie identyczne. Później ten kolor, to jest ten pomarańczowy, on jest całkiem fajny. Tu dwa odcienie żółtego. Tu jest taki mocny zielony, ten mi się mega podoba, ale on ma bardzo delikatne krycie i jest też bardzo mało tego błyszczącego pigmentu. Tutaj mamy ciemniejszy kolor, no i ten kolor jest najciemniejszy. Zaraz, bo tutaj troszeczkę pomieszałam. To jest ten, przepraszam, to jest ten, to ten kolor będzie najciemniejszy. Ten drugi też. I on ma najwięcej pigmentu i ten pigment jest złoty. I też w tych kolorach te pigmenty są różne. W jednym jest złoty, w drugim, tak jak tutaj, jest taki różowy, w tym też był taki różowo-fioletowy. Także one nie są tylko złote, także są różne. Myślę, że takie krótkie przedstawienie tego, czego się spodziewać po tych farbkach, da Ci już obraz, czy warto je kupić. Moim zdaniem za tą cenę warto. Przydadzą się w skrapowych naszych mixed mediowych projektach, się sprawdzą, do chlapania też się sprawdzą. Jeszcze chyba Ci pokażę, jak wyglądają na papierze kraft. Mam tu taki malutki paseczek. Nie przygotowałam całości. No na tym kraftowym troszkę bardziej widać, ale też bardzo mało. Ten kolor jednak jest głównie do jasnych. No, także myślę, że wracając do tego, czy warto, to cena co do jakości jest adekwatna. Jeśli o to chodzi, no to jak najbardziej. Za cenę jednej profesjonalnej farby to tutaj sobie dwa nawet opakowania kupisz tego albo trzy. Także jeśli pod tym kątem chodzi, to warto. Do testów, do prób, do takich drobnych rzeczy. Jakbyś miała kupić nawet tylko do chlapań i do malowania tekturek, to też myślę warto. Albo jakiegoś tam podrasowania delikatnego projektów, na przykład w Art Journalu, to myślę, że fajnie się sprawdzi. Natomiast jeżeli masz na myśli na przykład malowanie pudełek, czy malowanie może bombek, to myślę, że nie jest to zbyt dobry wybór, nie będzie to najlepszy wybór. A jeśli masz chęć dowiedzieć się jeszcze więcej o preparatach, tych, które mamy już takich profesjonalnych ze sklepów skrapowych, tych, które wykorzystujemy w Mixed Media i w ogóle o materiałach, które są w scrapbookingu, w Mixed Media, to polecam Ci serdecznie moją platformę, bo tam jest wszystko poukładane dokładnie, krok po kroku, co użyć, gdzie kupić, w jaki sposób użyć, żeby uzyskać efekt, na jakim nam zależy. Oczywiście zostawię Ci linka do platformy tutaj w opisie filmu. W trakcie montażu tego filmu okazało się, że nie pokazałam jeszcze jednego fajnego zastosowania tych farb. Także tutaj widzisz, jest taki mały dodatek, bonusik. Sprawdziłam, czy te farby nadadzą się do nakładania przez właśnie taką maskę. Nakładałam je sztywnym, okrągłym pędzelkiem. Myślę, że gąbeczką byłoby trochę trudniej, bo one jednak są rzadsze niż tradycyjne farby akrylowe, ale wcierając tym pędzelkiem całkiem fajny efekt wyszedł. Tutaj wcielałam tą farbę ciemną, no i tą, którą testowałyśmy na filmie. Widać lekko połysk, całkiem fajnie to wygląda. Zrobiłam od razu też test na czarnym papierze. No i tutaj taki delikatny wzór widać, wyszedł wyraźnie, także do tego też nam się sprawdzi. No i teraz to już naprawdę wszystko. Pewnie znajdziesz jeszcze więcej zastosowań tych farbek i o to chodzi, ale z mojej strony to już wszystko. Serdecznie Ci dziękuję. Zostaw oczywiście komentarz, co myślisz o tych farbach, czy zamierzasz je przetestować. No i co? I do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!